Mufinka, co ty robisz?
Jak to co? Pakuję się do szkoły? Przecież to już lada moment, prawda, Pusheen? Trzeba się zbierać, bo się spóźni na pierwsze lekcje w szkole.
O nie, znowu jestem spóźniona, spóźniłam się, nie wierzę, że zaspałam, ale słuchajcie, całą noc, calutką, to ja grałam na komputerze, ale nikomu nie mówcie, dobra? Znaczy się uczyłam, uczyłam się bardzo pilnie.
O nie, już przerwa się skończyła, wszyscy już poszli do klasy. Co ja mam najpierw? O mateczko, nawet planu lekcji nie wzięłam. Co ja mam najpierw?
Okej, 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 już wiem, co mam najpierw. O nie, to będzie pewnie najstraszniejsza lekcja pod słońcem, czyli lekcja z Kitosławem o historii Pusheenów. O nie, wszyscy tam są, dobra, może nikt nie zauważy, jak tam pokryją mu wejdę. Okej, Mufinka, dasz radę. Trzy, dwa, jeden. Pusheen, nie zdradzaj mojej pozycji, co ty robisz? Au!
O, halo, halo, witam, Mufinka.
Eee, ja tutaj...
Co to za spóźnienie?
Ja, ja... Nie, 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 ja nie byłam spóźniona, ja po prostu sprawdzałam drzwi wejściowo-wyjściowe.
Czemu stoisz na krześle?
E, bo...
Zasada jest, proszę usiąść, proszę usiąść tu.
Bo Pusheen mi tutaj dokuczał. Au!
O, uderz jeszcze raz Pushina, to...
Widzi pan?
Ej, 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 proszę się pogodzić, proszę się tutaj pogodzić, Mufinka. Właśnie sprawdziłem kartkówki i nie uwierzysz, co się stało.
No.
No, ja ci pokażę twoją ocenę. Poczekaj, poczekaj. Mm, Okej. O, tu są oceny wszystkich, już wyjmujemy. Tak.
Ja nie mogę mieć złej oceny, ja muszę mieć świadectwo z paskiem. Co roku mam świadectwo z paskiem, nie może się to zmienić.
Piątki, dobra. Mufinka, tak żeby poprawić ocenę, żeby poprawić jedną ocenę, musisz odpowiedzieć na pytanie, ile lat ma Pusheen?
No, tu jestem, au. No. Eee. A, a, ale konkretnie który?
Konkretnie pan Pusheen.
Eee, czyli kiedy powstała marka, tak?
Pan Pusheen, masz jeszcze dziesięć sekund, żeby podzielić tutaj odpowiedź.
Eee. Nie, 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 chwila, chwila, chwila. Bo jeśli pan nasz Pusheen, no to on ma niecały rok, ale jeśli Pusheen jako marka, i tak, sekunda, sekunda, ja to na pewno znajdę, chwilka, chwilka. Skąd się wziął Pusheen? Nie.
Dobra, już się nie wysilaj.
dwa tysiące dziesiąty!
Standardzik, jesteś...
dwanaście lat!
Jesteś nieprzygotowana.
Jak to nie?
Jeszcze patrzyłaś w telefon. Proszę bardzo, twoja ocena. Proszę cię bardzo, twój ostatni test.
Ale...
O!
Nie, dwójka? Jak to dwójka?
Bardzo ładnie. Czwóreczkę dostałeś, proszę cię bardzo. Twój ostatni test super.
Co?
Ale przepraszam, to Palucji był. O matko! Palucji, ty też dostałeś czwórkę, więc nie ma żadnego problemu. Proszę cię, Arniziak, czwóreczka dla ciebie. I tutaj, no żabko, postarałaś się.
Co?
Piąteczka, piąteczka, bardzo ładnie.
Jak to?
O, Grimsu, Grimsu, no wiesz co, naprawdę zawiodłem się.
Skąd Jumbo Żaba wie niby w tyle rzeczy o Pusheenie?
Mufinka, proszę usiąść do ławki, tak? Jak ty się zachowujesz?
Nie, nie, bo ja, ja wiem, on ma dwanaście lat.
Mamy, jesteś w trakcie lekcji.
No mówię, przecież ja nie chcę żadnej dwójki. On ma dwanaście lat.
Proszę usiąść!
Ugh. Ja nie mogę.
No, Grimsu jedynka, bardzo nieładnie, bardzo naprawdę słabo. No i Pusheen oczywiście szósteczka, szósteczka dla ciebie. E, dobrze, e, tak więc proszę usiąść wszyscy, zapraszam wszystkich do ławek, proszę usiąść.
Hmm. Chwila, może to teraz może będzie lepiej.
Ale Mufinka... Nie, no nie, nie, ja nie wierzę, no czy ty rozwaliłaś ławkę w tym momencie?
Tak, bo się tu nie mieszczę, proszę pana.
Co ty robisz?
Ja nie mogę w tym usiąść, no co to za ławka?
Zadzwonię do twoich rodziców, jak ty się zachowujesz?
E, proszę pana?
Halo?
Proszę pana?
Co się stało?
Proszę pana! Okej, to jest idealny moment. Okej, nic nie żartowałam, wcale nie chciałam stąd uciekać. <laughs>
Pusheen, usiądź na pupci, proszę cię.
Dobrze, tak więc czy wszyscy są gotowi do dzisiejszej lekcji?
Ja nie jestem, bo ja nie widzę nic poza pupci Pushina. Zasłania mi.
Naprawdę, naprawdę, proszę przestań, Mufinko, dobra? I za karę zapraszam do pierwszej ławki.
Co?
Zapraszam do pierwszej ławki, tutaj, zapraszam, proszę tutaj usiąść.
O nie. Ale ja się nie mieszczę w tych ławkach. To jest zajęte.
Palucji, Palucji, przesiądź się do swojej ławki, jak ty się zachowujesz?
To ja się tu... Ej, no ja tu się... E! Ja mam was dosyć, naprawdę.
Tak więc teraz pierwsze pytanie.
Pushin, posuń się.
Pusheen, chodź, Pusheen, chodź tu, no już.
To będzie ciężka lekcja. A kolejna jest matematyka, niech ona się wreszcie zacznie. A skończy ta historia Pushinów.
Proszę wrócić do siebie. Dobrze. Wow! Czy on mnie właśnie ugryzł?
No mówię!
Zachowuj się, panie Pusheen. Dobrze, pierwsze pytanie do klasy. Czym zwabić Pushina do klatki, kiedy wam ucieknie?
Ja wiem, ja wiem!
Tak?
E, kurczę, myślałam, że będzie inne pytanie. E, ja, ja wiem, bo trzeba go zwabić e, słodyczami.
Ja nie mogę, ja nie wiem, proszę bardzo. Kolejna jedynka, idę wpisać do dziennika i ja mam tego dosyć po prostu.
Jak to jedynka? Nie wyraża na to zgody.
Proszę bardzo, jedynka.
Ja znam odpowiedź na różne rzeczy. Pushin, au, złaź ze mnie, ała!
I za karę, Mufinka, proszę cię bardzo, gdzie tu jest książka? Do polskiego, do polskiego, żebyś się nauczyła troszeczkę polskiego. Pushiny uwielbiają bambusy, czego ty nie rozumiesz?
Bambusy, no wie, au! Pushin, ja chciałam tego bambusa. Też jestem głodna, wiesz? Żeś tak wszystko mi zżerał?
Bardzo się cieszę, że cała klasa bardzo dobrze się uczy, oprócz dwóch osób.
Pushina?
Nie, żabciu, ty się dobrze uczysz. Dobrze, słuchajcie, ja w tym momencie tutaj napiszę wam działania na tablicy i wy będziecie musieli je wszystkie rozwiązać. Dzisiaj przejdziemy tutaj do matematyki albo... Hmm...
Matematyka jest dopiero za chwilę z panią inną, nie z tobą.
Co, co, co?
Mówię, że za chwilę mamy matematykę, ale nie z panem Kitosławem, tylko z panią.
Ale pan Kitosław uczy tego, co chce, więc proszę usiąść tutaj w ławce w tym momencie.
Już, ale pana lekcja jest strasznie nudna.
Nudna, nudna, ty się zacznij uczyć, moja młoda damo.
No przecież się uczę. Wiem, ile ma lat Pushin, wiem, gdzie jest jego sklepik oficjalny.
Dobrze, dobrze, proszę bardzo, gdzie jest oficjalny sklepik Pushina?
W Wielkiej Brytanii.
Ja cię kręcę, nie, ja nie wytrzymam, wychodzę stąd.
Jak to nie czekaj? No nie, no niemożliwe.
Nie, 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 po prostu ja nie wytrzymam z tobą, Mufinka, Mufinka, jak chcesz, możesz iść do domu normalnie, wiesz?
Okej, dzięki za pozwolenie, było miło, pa!
Wracaj na swoje miejsce, droga damo!
Ja nie chcę więcej tych lekcji, to jest jakaś porażka. Poczekamy sobie na matematykę gdzieś indziej, może w toalecie. Znajdziemy tutaj toaletę, ale polskiego nie chcę. Eee, czy to jest gdzieś toaleta? To nie jest, to nie jest to.
A Lucji Jarnisiak, weźcie, przyprowadźcie ją z powrotem, ja już mam tego dosyć po prostu. Ile można, proszę, weźcie, zapakujcie ją w łódkę, nie wiem, przywieźcie ją tutaj, ja, ja tego nie wytrzymam.
Tutaj, okej, mamy... <gasps> Tutaj się chowałam już wcześniej, ale kurczę, już zarosło. Ojej, już biegną po mnie! Nie, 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 nie! Au, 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 czemu idą? Au, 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 nie! To nie jest moja klasa! Co się dzieje? Umiecie w ogóle patrzeć na napisy przy drzwiach do klasy?
Czemu ta szkoła jest pusta w ogóle?
Au!
Dobra, wracam do swojej klasy.
Idę przecież! O, Grimsu, hejka, dawno mnie tutaj nie było. Hmm, zdrajcy.
Czy wszyscy są już na miejscu?
Pana profesora nie ma.
Zguba się znalazła.
Hejka, żabcia.
Ja mam dosyć po prostu i nie.
A, A skąd się pan tu wziął?
Ja będę wystawiał wszystkim dyplomy, kto zdał do następnej klasy. Gdzie tu jest Jumbo Żaba? Jest dyplom.
Ja mam pytanie, ja mam pytanie, proszę pana.
E, do Grimsa.
Proszę pana, ja mam pytanie.
Tak?
No bo kiedy będzie przerwa na lunch, bo jestem głodna.
Ja teraz dyplomy rozdaję.
A to już skończyliśmy z panem zajęcia?
Każdy, kto zdał dzisiejszą klasę, otrzyma klasę dzisiejszą, dzisiejszy rok, otrzyma ode mnie ciasteczko oraz dyplom swój. Tak więc proszę bardzo, ciasteczko dla Arniziaka.
Ja też chcę.
Tutaj dla ciebie za stuprocentową frekwencję. Zawsze byłeś w klasie, bardzo ładnie Arniziak, bardzo dobry z ciebie uczeń.
A ja, halo?
Palucji, dyplom uznania dla Kitka. Tak więc to będzie dla ciebie. Masz, o, czy my mamy dyplom dla Muffinki?
Ciasteczko.
Mam dla Pushina, dla Jumbo Żaby, dla Grimsa, u, dla Muffinki mam.
No, no.
Poczekajcie, zaraz przyjdę.
Czekaj, czekaj, no to mój dyplom, poczekaj, no. Ej, proszę pana. Kitosławie, daj mi ten dyplom, ja go potrzebuję, bo on ma ciasteczko w sobie.
No, no, to, to jest...
No przyszłam po mój dyplom.
Niestety, Muffinka, no, nie zdałaś tej klasy.
Niemożliwe. Tu jest, tu jest mój dyplomik. Jest, mam mufinki! Mam, a gdzie jest ciasteczko?
<laughs> Nie ma ciasteczka.
Jadł pan moje ciasteczko! To są moje ciasteczka! Dawać mi ciasteczka! Au, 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 potrzebuję ich, no! Ja chcę to czekoladowe! Z nadzieniem, proszę! Ja tak bardzo chcę to ciasteczko! Daj mi to ciasteczko!
Weźcie ją stąd!
Potrzebuję go!
Nie, Grimsu!
Żaba na niego! Dawaj żaba! Wiem, że au, au!
Muffinka, w zamian za dobrą naukę otrzymujesz ode mnie drewnianą łopatę. Ponieważ będziesz kopać rowy w przyszłości.
Łopatę.
Tak się uczysz, zero po prostu nauki. Proszę wziąć tą łopatę i możesz już teraz zacząć swoją nową pracę. Reszta, wychodzimy, idziemy stąd. Muffinka, możesz zostać w klasie, troszeczkę się pouczyć, proszę cię bardzo. Masz tu wszystkie książki.
Ciasteczko!
Proszę cię bardzo, siądź i się ucz po prostu.
Dziękuję. Ja dziękuję, bo w sumie taka łopatka to fajna na plażę.
O nie, ale wakacje się już skończyły. Na jaką plażę?
No nie, no teraz mi będzie przykro. Spróbujmy. Pam.
Uuu, ej, łatwo.
Fajna ta łopatka. No dobra, to robimy wielki porządek w tej klasie. Ja wam pokażę, co to znaczy sprzątanie po lekcjach. Łahahaha!
Muffinka, wszyscy cię widzą.
No i dobrze, patrzcie, jak się sprząta po lekcjach. Jak w Japonii normalnie, jak w Japan. Uuu, jaki ładny rysunek, trzeba go zmazać z tablicy. Ha, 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 ha.